Ciągle żyjesz w strachu, że partner czy partnerka cię ponownie zdradzi, bo zrobiła to już w przeszłości? A może obawiasz się ciągle, że właśnie dlatego cię zdradzi, bo nie miał w przeszłości żadnych innych relacji miłosnych albo żadnych innych kontaktów fizycznych. A może boisz się po prostu, bo masz jakieś nieprzepracowane tematy i ciągle temat zdrady jest w tyle twojej głowy i boisz się, że może ci się to przytrafić w twoim związku. Jeżeli masz takie obawy, to ten epizod jest dla Ciebie. Tutaj przyjrzę się przypadkom Małgorzaty Rozenek, Dody i Radosława Majdana i w tym wideo dowiesz się, dlaczego wyszalenie się w młodości nie gwarantuje wierności w przyszłości. Czy wybór partnera, partnerki na podstawie jakiejś przynależności do jakiejś religii, czy na podstawie jakiejś wartości ma sens, gdy chodzi o ryzyko zdrady? Jaka jest różnica pomiędzy zmniejszaniem oczekiwań wobec partnera czy związku, a kalibracją tych oczekiwań? I jak przeszłość partnera czy partnerki wpływa na relacje? I dlaczego nie warto oceniać po pozorach? Zapraszam Cię bardzo serdecznie. Tak, małżeństwo Dody i Radosława Majdana, mimo że trwało tylko 2 lata i zakończyło się już jakieś 15 lat temu, ciągle jest jeszcze obecne w mediach, dlatego że Doda od czasu do czasu wyciąga jakieś stare trupy z piwnicy dotyczące jej związku z Radosławem Majdanem. No i wtedy od czasu do czasu wszystkie osoby zajmują tutaj jakieś stanowisko. I ja chciałam się przyjrzeć wypowiedzi obecnej żony Radosława Majdana, mianowicie Małgorzaty Rozenek, od strony coachingu spojrzeć na wypowiedź dotyczącą wyszalenia się w młodości i jaki to ma wpływ na przyszłość i na ryzyko zdrady. I tutaj Małgorzata Rozenek powiedziała następujące słowa i tutaj cytuję. Mój mąż miał tyle żon i tyle dziewczyn, że na początku może to budziło jakieś emocje, bo jak ktoś pytał mnie o Dorotę, to potem pytali mnie o Sylwię, potem o jakieś inne dziewczyny. Trochę zdałam sobie sprawę z tego, że mój mąż jest facetem, który żył przede mną pełną piersią i ja z tego teraz korzystam, bo facet, który się wyszalał, wyszumiał i spróbował w życiu wszystkiego, wie, co jest w życiu ważne i już nie musi tego poszukiwać. Koniec cytatu.
Tak, ja chciałam tutaj zwrócić uwagę na jedną bardzo ważną sprawę, mianowicie, że przeszłość nie definiuje przyszłości. To, czy ktoś zdradzał, czy nie zdradzał, nie jest gwarancją tego, że w przyszłości nie będzie zdradzał albo że będzie zdradzał. Bo tak długo, jak sobie nie uświadomisz tego, dlaczego zdradzałeś albo dlaczego doszło w waszej relacji do zdrady, tak długo jak nie zajmiesz się tym tematem, tak długo mogą się pewne schematy powtarzać. I przeszłość nie definiuje tego, jaka będzie twoja przyszłość. I partner, który w przeszłości zdradzał, może wyciągnąć z tego lekcję i stać się bardziej świadomy w dbaniu o swoje potrzeby, bardziej świadomy swoich wartości, ale również może powielać jakieś destrukcyjne schematy, jeśli ich nie przepracował, jeśli się nimi tak naprawdę nie zajął, jeśli nie rozpoznał, o co w tym wszystkim chodziło, dlaczego zdradzałem, dlaczego szukałem na przykład potwierdzenia na zewnątrz. Jeśli ktoś zdradzał na przykład z tego powodu, że ma niskie poczucie wartości i szukał ciągle potwierdzenia na zewnątrz, to jeśli tego nie rozpozna, to będzie zdradzał dalej. I to, że zdradzał w poprzednich latach czy w poprzednich związkach, nie oznacza, że już się wyszalał, bo nie każdy zdradza z potrzeby wyszalenia się. Zdrada jest bardzo kompleksowym tematem i przyczyny zdrady są także wielorakie. I jeśli ktoś na przykład, jeśli ktoś inny zdradza, bo jest przepełniony na przykład, ma nudę, rutynę w życiu, nie żyje swoim życiem, jeśli wejdzie w następny związek, gdzie jest dokładnie tak samo, jest nuda, jest rutyna, jest funkcjonowanie, jest bycie na przykład tylko rodzicami, a nie jako para, to nie wypełnił czy nie rozpoznał tej przyczyny zdrady i nudząc się znowu w relacji, nie angażując się w relację, czy nie czyniąc nic, aby ta potrzeba poczucia życia, poczucia lekkości, aby nad nią pracować, to w następnym związku będzie dokładnie to samo powielał. Jeżeli ktoś, na przykład jeżeli mężczyzna ma przedwczesną erekcję i żona to wie i prosi go, aby zajął się tym tematem, a on zamiast tego unika tematu, zdradza ją z młodszymi albo mniej świadomymi kobietami, które nie rozpoznawają tematu i im tłumaczy, że tak mnie podniecasz, dlatego tak szybko szczytuję. No to jak nie rozpozna i nie rozwiąże tego tematu, to nadal będzie zdradzał.
I tutaj nie chodzi o to, co było w przeszłości, tylko czy ja rozpoznałem przyczynę, dlaczego zdradzałem, dlaczego szukałem czegoś poza związkiem. A ryzyko zdrady istnieje zawsze, niezależnie od tego, czy ktoś się wyszalał w młodości, czy nie. Czy dana osoba miała wielu partnerów seksualnych, czy nie miała. To zależy, zdrada zależy od wielu czynników i czynnik bardzo często, o którym mówię, zaniedbane potrzeby. Jeżeli ktoś ma potrzebę właśnie na przykład lekkości, przygody w związku, a tam jest tylko funkcjonowanie, wypełnianie obowiązków, to jeśli tego nie rozpoznał, to w następnym związku powiela te schematy. I także oczywiście niedojrzałość jakaś emocjonalna, unikanie konfliktów, unikanie trudnych rozmów z partnerem czy z partnerką także prowadzi do tego, że ludzie zaczynają zdradzać. I tak naprawdę to nikt nie jest uchroniony od zdrady. Zarówno osoby, które mają bogatą przeszłość seksualną, jak i te, które były wierne przez całe życie, mogą zdradzić. Bo mechanizmy zdrady są różne, są bardziej kompleksowe niż zakwalifikowanie i wrzucenie ich do jednej szufladki. Ci, co dużo zdradzali w przeszłości, już nie będą, a ci, co mało, to będą albo na odwrót. Fakt jest taki, że osoby, które nie rozpoznały przyczyny zdrady, będą powielać to w następnym etapie swojego życia. I często także osoby, które nigdy nie zdradziły, gdy raz doszło do zdrady, to owszem, tutaj częściej to są te osoby, które uciekają nagle ze związku, które rozpoznały nagle coś nowego, które nagle rozpoznały, że może być inny seks, inna bliskość. I to są ci uciekający partnerzy. Mówiłam o tym w wideo numer 10, koniecznie obejrzyj. To jest ten temat, gdzie właśnie osoby, które nigdy nie miały tak naprawdę wcześniej kontaktu, wcześniej jakichś relacji bliższych czy kontaktów seksualnych, to zakochując się, czy mając seks z kimś innym po iluś tam latach, myślą, że to jest the one and only i że teraz muszą opuścić swój związek. Ale tak naprawdę od zdrady nie jest uchroniony nikt. Tylko że oczywiście, jeżeli jest komunikacja dobra w relacji, jeżeli wolno ci mówić o swoich potrzebach, jeżeli znasz swoje potrzeby, jeżeli wiesz, co jest ci ważne w związku, to oczywiście o wiele bardziej taka para jest uchroniona od zdrady niż takie pary czy takie osoby, które ze sobą nie rozmawiają, które nie znają swoich potrzeb, które nie znają potrzeb swojego partnera. I tutaj warto, aby nie tylko znać swoje potrzeby, ale także potrzeby swojego partnera, bo jeżeli potrzebą twojego partnera będzie na przykład, aby rozwijać się zawodowo, a ty będziesz mu ciągle tego zabraniać, no to pewne potrzeby mentalne zawsze będą chciały być wypełnione. I trzecim punktem, na który chciałam zwrócić uwagę, to jest to, żeby zwrócić także uwagę na to, że właśnie decydując się, często my odchodząc z pierwszego związku myślimy, że mamy już taką wysoką świadomość co do tego, jakiego partnera chcemy, jakiego nie chcemy i wybieramy na podstawie jakiegoś przekonania. Wybiorę teraz takiego, co nie jest ekstrowertykiem, albo takiego, co nie jest introwertykiem, albo wybiorę takiego, co ma takie albo inne wartości, albo takiego, który należy na przykład do takiej religii. I wybieranie swojego partnera na podstawie, czy swojej partnerki na podstawie jakiejś określonej przynależności także nie chroni cię przed zdradą, dlatego że żadna przynależność i nie chroni cię przed tym, że ktoś cię nie zdradzi. I tutaj świetny jest przykład filmu, który jest na Netflixie, Ashley Madison, bardzo polecam go. Ja mówiłam o tym w wideo numer 9 z playlist dowolne wideo czy dodatkowe wideo, gdzie właśnie tam jedna z bohaterek, to jest serial oparty na faktach, właśnie ta Mia mówi, że wybrała swojego partnera czy swojego męża dlatego, że był chrześcijaninem, dlatego, że była przekonana, że skoro jest chrześcijaninem czy katolikiem, to nigdy jej nie zdradzi. No, katolicy i chrześcijanie też zdradzają, bo wszyscy jesteśmy ludźmi, niezależnie od tego, do jakiej religii przynależymy, a jest około 4000 religii. Więc tutaj też warto, abyś zakwestionował to, na jakie podstawy wybierasz swojego partnera. I owszem, warto jest przyjrzeć się wartościom, przyjrzeć się wizji, jak chcemy żyć, ale warto też spojrzeć z tej perspektywy, okej, czy to jest naprawdę prawda, że tylko jeżeli mój partner przynależy do takiej grupy albo ma taką czy inną przeszłość, albo jest takim czy innym człowiekiem, że introwertyk cię nie zdradzi, a ekstrowertyk zawsze cię zdradzi, czy to jest naprawdę prawda, bo to nie jest prawda. Poza tym ludzie się zmieniają.
Są takie przypadki, gdzie właśnie w momencie, gdy dochodzi do zdrady, mam klientów, którzy mówią, no tak, ale on był kiedyś introwertykiem i był taki nieśmiały i mi to właśnie się podobało, a teraz nagle jest ekstrowertykiem. No tak, nikt ci nie obiecał, że twój partner się nie zmieni. Ludzie się zmieniają i żaden typ człowieka nie gwarantuje, że cię nie zdradzi. Warto, aby się temu też przyjrzeć właśnie, wybierając często w tym drugim związku, często w tym kryzysie, gdzie wspieram moich klientów właśnie, o co mi tak naprawdę chodzi, krytyczne spojrzenie na to, że w poprzednim związku miałam tak czy inaczej, nie znaczy, że teraz muszę wybierać kompletną przeciwność mojego poprzedniego partnera. I jeszcze chciałam powiedzieć kilka słów o tym, jaka jest różnica pomiędzy zmniejszaniem oczekiwań wobec partnera czy partnerki, czy oczekiwań w związku, a kalibracją oczekiwań. Mianowicie zmniejszenie oczekiwań to jest zmniejszenie standardów, które są dla ciebie ważne, ale to jest obniżenie poprzeczki, ale w takim znaczeniu, że ty się właściwie tak nie godzisz z tym, że ty czujesz to jako przegraną, że czujesz frustrację, że czujesz rezygnację, że czujesz, że okej, chciałem zupełnie inaczej, teraz muszę się pogodzić z tym, co jest, no bo nie mam innego wyjścia. Zmniejszanie oczekiwań jest związane z takim kompromisem, który kosztuje cię najczęściej zdrowie psychiczne, które łączy się z poczuciem rezygnacji, łączy się też z poczuciem przymusu, że żeby na przykład uniknąć konfliktów, czyli zmniejszam te oczekiwania, bo nie chcę wejść w konflikt z moim partnerem i mówić mu, że to czy coś innego jest ważne w moim związku. Natomiast i tutaj przykładem może być taka sytuacja, gdy na przykład oczekiwałaś na początku związku, że twój partner będzie cię wspierał emocjonalnie, że chcesz mieć osobę, z którą jesteś blisko emocjonalnie, no ale okazuje się, że twój partner w ogóle cię nie wspiera emocjonalnie, że nie macie w ogóle kontaktu emocjonalnego i ty rezygnujesz, w cudzysłowie zmniejszasz oczekiwania, mówiąc, że okej, no to dobra, to już się z tym pogodziłam, że on już taki jest i że nic się nie zmieni i może nie każdy tak potrafi, ale masz w sobie takie rozczarowanie, taką rezygnację. Natomiast kalibracja oczekiwań, sytuacja tutaj, gdzie byś nie obniżyła te oczekiwania, tylko właśnie skalibrowała, gdy za każdym razem, gdy czujesz, że chcesz, aby partner emocjonalnie cię wspierał, czy abyście mieli emocjonalną więź razem, to jest mówienie o tym, żeby powiedzieć partnerowi, słuchaj, miałam taki zły dzień dzisiaj w pracy, pomóż mi jakoś wydostać się z tego dołka, albo mam Takie wrażenie, że się oddalamy. Co ty o tym myślisz? Czyli komunikowanie i wspieranie także swojego partnera, żeby coś się zmieniło i żeby wasz związek był bliski tych oczekiwań, które masz i otwarcie komunikowanie w związku o tych oczekiwaniach. To jest kalibracja oczekiwań, czyli nie poddajesz się, nie rezygnujesz, ale też nie oznacza to, że zmieniasz swojego partnera, tylko świadomie zastanawiasz się, co jest możliwe w tym związku, co jest możliwe z tym partnerem, co jest możliwe do osiągnięcia, jak będziecie wspólnie pracować. Czyli to jest jakby unikanie nierealistycznych wymagań, ale także nie oznacza to, że rezygnujesz ze wszystkiego i jesteś sfrustrowana czy rozczarowana. To jest jakby zachowanie szacunku dla siebie i swoich potrzeb, swoich oczekiwań, ale także szacunku dla drugiej osoby, czyli dbanie o swoje potrzeby, ale bez takiego narzucania, że ty musisz się zmienić, bo jak nie zmienisz się, to odejdziesz, tylko patrzeć, co jest możliwe z tą osobą w tym związku i które kompromisy mogę zawrzeć ze mną, nie czując, że zrezygnowałam, nie czując, że jestem na przegranej pozycji. I tutaj warto się nad tym zastanowić, że wiele rzeczy można zmienić w swojej głowie, nastawienie, uświadomienie sobie, zrozumienie także, dlaczego pewne sytuacje, pewne zachowania może się nie zmienią, ale jak mogę ja zawrzeć z tym pokój, nie rezygnując, nie będąc w rezygnacji, czy w takim, okej, no czyli już będę w takim mało emocjonalnym związku. I takim kluczową różnicą jest między właśnie zmniejszaniem oczekiwań a kalibracją oczekiwań jest to, że zmniejszanie oczekiwań to wynika przede wszystkim z rezygnacji, z frustracji. Natomiast kalibracja oczekiwań wynika ze świadomej refleksji, ze świadomej pracy nad relacją. Zmniejszanie oczekiwań może doprowadzić do poczucia niedosytu, poczucia rezygnacji. Natomiast kalibracja oczekiwań pomaga budować zdrowe, ale realistyczne relacje, czyli takie, gdzie też może dojść do zranienia, może dojść do kryzysów. Zmniejszanie oczekiwań to skupianie się na tym, że mam taki brak, skupianie się na tym, że czegoś mi brakuje, że po prostu cały czas drążę ten temat, że brakuje mi bliskości albo brakuje mi tego. Natomiast kalibracja oczekiwań To skupianie się na rozwoju, skupianie się na wzajemnym zrozumieniu, co możemy zrobić, co możemy zmienić. I zobacz, gdzie tutaj jest fokus. I oczywiście to, na czym się skupiasz, rośnie. Jeżeli skupiasz się na tym, co możecie jeszcze rozwinąć, co możecie zmienić, jak możecie siebie wzajemnie zrozumieć, to macie zupełnie inną energię, jak skupiasz się na tym, czego nie ma u ciebie w związku, czego ci brakuje i jak skupiasz się na swojej rezygnacji. Kalibracja to bardziej zrównoważone podejście, które uwzględnia rzeczywistość, które uwzględnia dynamikę w związku, które uwzględnia to, jakim jest twój partner czy twoja partnerka akurat w tym momencie swojego życia. I w dłuższym czasie, z perspektywy czasu, pomaga to w rozwiązywaniu konfliktów, w rozwijaniu relacji. I takim ostatnim ważnym elementem w kontekście zdrady jest oczywiście rozróżnienie także tego, gdzie chodziło o taką pojedynczą zdradę, a gdzie taki pojedynczy incydent, a gdzie zdrada jest jakby stylem życia kogoś, jest jakby takim, nic się nie stało, to się zdarza, nie rób dramatu. I tutaj polecam wideo numer 41, gdzie mówię o 4 typach zdradzających, gdzie właśnie osoby, które cały czas zdradzają, które cały czas nie rozpoznawają przyczyny swojej zdrady, są najczęściej tym najtrudniejszym przypadkiem i najbardziej trudnym w relacji. Tutaj jest zadanie najczęściej tej osoby, która została, czy jest cały czas zdradzana, czy często zdradzana, aby to ona podjęła swoje własne decyzje. I ważne jest, aby się sobie uświadomił, czy uświadomiła, że zdrada jest ryzykiem, czy jest ryzykiem, które istnieje w każdym związku. Nikt nie jest uchroniony od tego, że nie zostanie na pewno zdradzony. I to nie jest to, że to, co często mi zarzucają obserwatorzy, że ja normalizuję zdrady, że ja mówię, żeby zmienić oczekiwania i wtedy będzie wszystko dobrze. Wyjdź z założenia, że ktoś cię zdradzi i wtedy będziesz okej, jak zostaniesz zdradzony. Nie, nie o to chodzi. Tu chodzi o to, żeby spojrzeć, że jeżeli dojdzie do zdrady, jestem na to przygotowana, mam mentalne narzędzia, wiem, że takie coś się zdarza, że to nie jest jeden przypadek na milion i pracuję nad tym, aby rozpoznać, co było przyczyną zdrady, dlaczego ja zdradzałam albo mój partner zdradzał, jakie mieliśmy dysfunkcjonalne zachowania i w tym momencie przyjrzenie się temu, a właśnie, jeżeli chodzi o oczekiwania i kalibrację oczekiwań, to spojrzenie też na to, że okej, przygotuję się może mentalnie na każdą sytuację, tak jak, nie wiem, osoby, które wchodzą na Mount Everest, grupy, które są przygotowywane na to wydarzenie, one przechodzą teoretycznie przez wszystko, co się może zdarzyć. Wszystkie worst case scenario, które mogą się zdarzyć, są w teorii przepracowywane, co trzeba zrobić, jak zdarzy się to czy tamto. I w takim momencie, jak wystąpi taka ekstremalna sytuacja, to mają narzędzia, aby sobie poradzić z tym wyzwaniem. I tak samo jest z wyzwaniami życiowymi, wyzwaniami w relacji. Porozmawiajcie na ten temat. Także właśnie w tym odniesieniu, okej, ty się jeszcze nie wyszalałeś, wyszalałeś w cudzysłowiu, jestem twoim jedynym partnerem czy partnerką seksualną. Jak ty to widzisz? Czy masz ochotę na osoby poza związku? Czy zastanawiałeś się nad tym, co byśmy zrobili, gdyby doszło do zdrady? Komunikacja jest zawsze podstawą i nawet teoretycznie przyjrzenie się temu właśnie w tym momencie, gdy jeszcze nie doszło do zdrady, jest bardzo dobrym przygotowaniem na takie, że gdyby doszło do zdrady, to wiem, jak sobie mam z tym poradzić, wiem, że mam do tego narzędzia mentalne i wiem, że nie jestem jedyna czy jedyny na tym świecie, któremu przydarzyła się zdrada w relacji. I tu chciałam zwrócić uwagę, abyś spojrzał na ten temat właśnie wybierania takiego świadomego, wybiorę tego albo tamtego, dlatego że nie uchroni cię przed zdradą. Zajmij się sobą, zajmij się swoimi narzędziami, które możesz mieć do dyspozycji mentalnymi, gdy dojdzie do kryzysu. I gdy potrzebujesz pomocy, zachęcam do sesji coachingowej ze mną, zarówno w przypadku, gdy doszło do zdrady w waszym związku, niezależnie od tego, jak dawno to było. Czasami osoby myślą, że jak było 10 lat temu, to już nie ma to znaczenia. To ma znaczenie, jeżeli nadal nie rozpoznałeś przyczyny zdrady, jeżeli nadal nie przepracowałeś tego tematu. Także w moim programie Odbuduj Miłość wspieram osoby, które mają wyzwanie związane ze zdradą, które zastanawiają się zostać czy odejść. Ten półroczny program pomaga klientom rozpoznać, o co tak naprawdę chodziło w naszej niewierności, dlaczego doszło do tego kryzysu i jak możemy wyjść z tego kryzysu, każdy z nas zwycięsko i podjąć decyzję ku mojemu szczęśliwemu i spełnionemu życiu, niezależnie od tego, czy z tym samym partnerem, czy może jednak ucieknę z kochankiem, czy z kochanką, albo zostanę na jakiś czas singlem czy singielką, bo chcę najpierw przyjrzeć się, jak ja tak naprawdę czuję się w tej roli. Jeżeli potrzebujesz pomocy, wszystkie informacje o mnie znajdziesz na mojej stronie internetowej, które dołączę pod wideo. Dziękuję Ci za uwagę. Jeżeli podobał Ci się ten epizod, to będę się cieszyć, jeżeli będziesz subskrybować mój kanał, jeżeli polubisz ten epizod, podasz czy polecisz go dalej. To wszystko pomaga mi dotrzeć do szerszej publiczności i przez to dotarcie do osób, które potrzebują w tej chwili takich słów, takiego wsparcia i szukają inspiracji na różnych kanałach społecznościowych. Dziękuję Ci za uwagę i do następnego razu. Rise up and play. Twoja Honorata.